Witam serdecznie, ja jestem Piotrek, a to jest kanał Irlandzki Szlak. Miałem dzisiaj jechać do Wicklow, moi drodzy, ale stwierdziłem, że nie ma to najmniejszego sensu. Z racji tego, że moi znajomi wczoraj byli i to, co oni nazbierali, to w sumie ja wczoraj więcej nazbierałem tutaj u siebie niż oni w tamtym lesie. Postanowiłem więc wziąć ponownie psa na spacer, przelecieć tutaj lokalne miejscówki, lokalne krzaczory, zobaczyć, co wczoraj ominąłem, może pochodzić troszkę innymi drogami. Myślę, że na pewno coś znajdziemy. Jeśli teraz mnie słuchacie w tym momencie, to znaczy, że mi się udało, no bo jeżeli ten film byłby bezgrzybny i nudny, to bym go raczej nie publikował. A zwłaszcza, że mam już dla was pierwsze grzybki. Zobaczcie, tu jest borowik. Nieduży, bo nieduży, ale jest. Niestety ten trzon jest przegniły, przeżarty. Mam już w koszu dwa takie kapelusze, właśnie z takich obżartych prawdziwków. Ale tutaj mamy coś większego, czekajcie, bo już nie wiem, gdzie to było. A tam. Tam jest też jakiś trzon, który tylko został bez kapelusza i sobie rośnie. A tutaj zobaczmy, co mamy. Chyba coś troszkę bardziej wyglądającego. No, nie jest źle. Już tym razem twardy. Może coś z niego będzie. Chyba to tyle w tej okolicy. Słuchajcie, tak jak mówiłem, postaram się dzisiaj troszkę pobłądzić. Postaram się troszkę powłazić w różne chaszcze. Postaram się coś dla was wynaleźć, co wczoraj nam się może udało ominąć, a do dzisiaj jeszcze troszkę podrosło. No zobaczymy. W sumie tutaj wczoraj byłem, to nie było aż takich dużych grzybów jak ten. Same takie mniejsze tutaj zbierałem. Dopiero większe były, jak pojechałem w te bardziej takie opuszczone rejony. No ale być może od wczoraj tutaj też jeszcze nikt nie chodził i coś tam powyrastało. No zobaczymy. Mam kolejnych kilka sztuk, ale niestety te grzybki są strasznie zajechane przez ślimory. Ten tutaj siedzi dosyć głęboko. Bardzo głęboko. A, bo tu jest korzeń kolejny. A, czekajcie. Tu jest więcej tego kapelusza niż myślałem. Co to jest, kolejny grzyb? Ej, kolejny do góry nogami rósł. Widzieliście to? Tak rósł przecież. Ja się zastanawiałem, co to jest. Tylko że tutaj on był tutaj w tym miejscu z grzybnią połączony. Ale zobaczcie, tu jest kapelusz. Grzybek wcale nie taki zły, a rósł całkowicie pod ziemią. Widzieliście, jak go odkopałem. To było tak wszystko. Było tylko tyle widać.
Niezłe dziwolągi w tym roku wyrastają. Zobaczcie, ten też jest tutaj bardzo, ale to bardzo duży. Znacznie większy niż to się początkowo wydawało. Wow. Piękny. Lekko zmutowany, lekko pokieryszowany, ale bardzo ładny. I dziura na pół lasu powstała. I ten jest ciężki. Teraz jak go wziąłem tak do ręki, on naprawdę sobie waży. Dobra. I tu mamy następne. Chyba niestety w gorszej kondycji, ale po tym, co przed chwilą widziałem, to nigdy nic nie wiadomo. Może tutaj też pod ziemią się dużo ukrywać. Zobaczmy. Twardy jest. I też do góry nogami. Kolejny, no zobaczcie, tak rósł. O, rozpadł się. Rozpadł się na kawałki. Ale to już trzeci grzyb w tym roku, który znalazłem rosnący w takiej pozycji. Odwróconej. Ten chyba rośnie normalnie. No i zobaczcie, te grzyby naprawdę są znacznie większe i ładniejsze niż to się wydaje na pierwszy rzut oka. Mam go. No, całkiem nieźle. Jak zobaczyłem to wszystko tutaj na samym początku, to mówię, kurde, nie wiem, czy to w ogóle nagrywać dla was, bo jakieś takie ogryzki rosną. A to zobaczcie, bardzo fajne grzybki. Takie dosyć świrnięte, bo stojące na głowie, że tak powiem, czy tam na kapeluszu bardziej poprawnie, no ale są. I to całkiem niezłe. Przyszedłem w taki zakamarek, który tutaj w zeszłym roku odkryłem, gdzie rośnie sporo grzybków. Już tutaj kilka w tym roku znalazłem. I są tutaj jakieś takie zeżarte dwa małe punkciki. Jest tutaj ślad po trzonie, który wczoraj mi się ułamał i został tutaj taki tylko wielki kawałek trzona, końcówki trzona w ziemi. I słuchajcie, już byłem zrezygnowany, już miałem się cofać, gdy nagle ruszyłem ten oto liść, położyłem go z powrotem na miejsce, ten oto brązowy. Tak zrobiłem, że spadł. I wtedy ukazał mi się ten grzybek. Ale to jeszcze nie koniec, bo spojrzałem odrobinę w górę i zobaczyłem, że tutaj coś się chyba przebija. Chyba coś się przebija, moi drodzy. I to chyba coś dużego. I chyba nikt by tego nie zauważył, gdyby nie schylenie się tutaj i obserwacja tej oto okolicy. Zobaczcie, znaczy jakiś ślimak go ewidentnie zauważył, ale coś dla nas zostało, zobaczcie. Bardzo ładny grzybek. I tu jeszcze jest taki mniejszy. Też bym, mówię wam, poszedłbym stąd już, gdyby nie ten niewinny liść, który całego tego grzyba po prostu wziął i zasłonił.
Jeszcze to miejsce trochę okrążam, jeszcze próbuję coś tutaj w tych zaroślach dla was wypatrzeć. I słuchajcie, chyba mi się coś udało. Aczkolwiek pewny nie jestem, czy jest to warte mojej fatygi tutaj. Nie no, jest grzybek. Muszę się tam spróbować dostać pod niego, żeby go podważyć. O właśnie. No jest. Całkiem niezły jeszcze. Dalej przemierzam, słuchajcie, ten sam las. Udało mi się przed chwilą już wyhaczyć dwa takie bąbelki, nawet ich nie nagrywałem. Tutaj widzę, że dalej jeszcze wychodzi, ale generalnie takich małych grzybków to jest dosyć niewiele, że tak się wyrażę. I zerknąłem tutaj za to drzewo i widzę, że tutaj coś siedzi, słuchajcie. Siedzi jeden taki o, tam dalej jest kolejny, ale już widzę, że hypomyces chyba na nim jest. Natomiast ten tutaj jest taki dosyć już starutki. Ojaj, tam jeszcze jeden taki stary pod drzewem, jaki ładny stąd. Na tą odległość. Neska, widzisz tam? Tam jest na wprost. Czekajcie. To ja się tu muszę w takim razie przeczołgać pod tym konarem i chodźmy, bo może tego tu jest więcej. Zobaczmy trochę z bliska, co tu się dzieje. No tu jest miejsce, do którego ja raczej nie włażę. W takie zarośla. Tu się nam coś rozłożyło. Tu się nam już coś zaraz będzie niestety rozkładać. Nawet go nie ruszam. No ciekawe, trzeba zacząć tu zaglądać, bo tu widzę, że wejść się w miarę da. I przynajmniej coś tam się da dostrzec. Tam też chyba widzę jakiegoś zgniłka już na ziemi. Tak więc no coś tu wyrasta. Chodź zobaczymy Neska tamtego, bo on taki ładniejszy trochę się wydaje. Przynajmniej z daleka. Tu coś jest, ale to nieprawdziwek. Tu jest jakiś muchomorek mały. Aha, bo to już jest prawie wyjście z tych zarośli, tylko na inną stronę. Dobra. Teraz już wszystko wiem. No też sędziwy dosyć. Ale wygląda okej. Fajny. Chodźmy do tego koszyka, bo on tam został. Dobra, no to mamy kolejne 4 grzybki. Już w zasadzie będzie dno tego małego koszyczka zapełnione. Ja w zasadzie wcale dzisiaj nie liczę na wielkie zbiory. Po prostu spaceruję sobie z psem. Przy okazji patrzę, szukam grzybków i jak coś znajduję, no to nagrywam. Myślę, że i tak z tego wyjdzie w miarę ciekawy odcinek, zwłaszcza że mamy takie dziwolągi rosnące w tym roku, które stają na głowie, żeby ich nie znaleźć. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Słuchajcie, zamiast w kółko jeździć w te same miejsca i dokładnie podążać tym szlakiem co wczoraj, postanowiłem trochę się powłóczyć po tym nowym lesie, który wam ostatnio pokazywałem. Tym z pszczołami. Tak a propos pszczół, to już ich nie ma. Ta skrzynka na drzewie dalej jest, ale nie ma ani pszczół, ani tych takich plastrów miodu, które były od spodu pod tym podwieszone. Tak więc chyba ktoś sobie to po prostu wziął i uprzątnął. No i słuchajcie, jestem tutaj, chcę przejść ten cały las do końca, bo myśmy ostatnio wtedy tylko gdzieś tak do połowy dotarli. Chcę się po prostu mniej więcej tutaj rozeznać, bo kompletnie tego miejsca nie znam. Ktoś tu jeszcze jest oprócz mnie, bo na parkingu stoi jedno auto. Ogólnie co chwilę widzę jakieś poprzewracane grzyby, tak więc no generalnie chodzi tutaj dosyć sporo ludzi, ale jakiegoś borowika już trafiłem malutkiego. Piękny. Jeżeli tu jest złażony, to niewiele większych grzybów bym się spodziewał, no chyba że trafimy znowu na jakieś krzaczory, gdzie nikt przez parę dni nie zaglądał. No ale dobra i takie, no zobaczymy, co tu się dzieje. Tak jak wam mówię, czuję się tutaj tak trochę obco, bo nie wiem nawet w którąś stronę. Na razie to wszystko przejdę wzdłuż, a potem będziemy jakoś tam krążyć takimi zygzakami. Spróbować znaleźć, jak nie grzyby, to chociaż jakieś ślady, gdzie ktoś grzyby czyścił. Zobaczymy, co tu się dzieje. Zobaczcie, jakie fajne purchaweczki, jak sobie wyrosły tak na skarpie. Cała taka rodzinka. I ogólnie one tutaj, z tego co widzę, całe to będą obrastać. Fajnie. I wszędzie te gołąbki żółte, które jak widzę z daleka, to mówię o grzyb. Podchodzę dalej i mówię o gołąbek. No niestety. Ale purchaweczki tutaj ładnie wychodzą. Może jeszcze sobie w któryś dzień pozbieram. Już w tym roku jadłem. Nawet te by były jeszcze na pewno dobre. Fajne takie, ale aż szkoda je tutaj ruszać. Tak pięknie sobie urosły. Widzę, przebijają się tutaj też już muchomory czerwone. Bardzo ładne są, taka leśna ozdoba. Piękne grzybki. Tutaj rośnie kolejny. Generalnie to wam powiem, że już wiem, kto tu chodzi oprócz mnie. Taki znajomy ode mnie z miasteczka. W sumie niewiele nazbierał. Jednego prawdziwka, jednego podgrzybka. Ale to też dobry znak, bo ja ostatnio byłem na podgrzybkach i nie było ani jednej sztuki, tak więc jest szansa, że jeszcze one ruszą w tym roku. No i tak go próbowałem trochę podpytać, ale niewiele mi chciał powiedzieć tutaj o tym miejscu. Wiadomo jak to jest, jak ktoś ma swoje miejsca, to ich tak trochę strzeże i on mi dokładnie nie powie, gdzie tutaj zbiera grzyby. Ale spoko, ja se sam znajdę. Powiem wam, że już się miałem stąd zawijać. Trochę się pokręciłem, miejsce jest spoko, tam dalej jak się idzie, to jest sporo chaszczy i nie cały ten las jest taki fajny, przejrzysty, jak tutaj widzicie. No ale jest sporo takich miejsc. Natomiast stwierdziłem, że skoro ten mój znajomy zna to miejsce doskonale i chodził tutaj praktycznie z pustym koszykiem, no to chyba niewiele tu po mnie. I stwierdziłem, że pojadę na szałasy, bo tam też borowiki szlachetne się pojawiają. Również tropem tych podgrzybków chciałem zobaczyć, czy może już jakieś chociaż pojedyncze sztuki znajdę. No i tak kierowałem się w stronę samochodu, aż tu nagle trafiłem na trzy borowiki. Tu jest jeden.
Aż wam powiem, że byłem w szoku i niewiele brakło, abym je ominął, bo wszędzie tutaj dookoła rosną te żółte gołąbki i po prostu z daleka jak widzę taki mniej więcej kolor, to już myślę, dobra, kolejny gołąbek. No ale nie gołąbki, zobaczcie. Tutaj jest drugi. Chyba do ułamania bardziej niż do wykręcenia, bo ten trzon jest mocno podgryziony. No, ułamiemy go tak. Niech se będzie. I tutaj jeszcze jest taka kuleczka piękna. To już są cztery w tym lesie, nie jest wcale tak źle. Ale i tak się będę już kierował chyba w kierunku samochodu, no bo fajnie by było te szałasy odwiedzić, skoro już mi tak przyszły na myśl. Więc czyszczę te grzybki i będziemy powoli się przemieszczać tu tak mniej więcej w linii prostej do wyjścia i do parkingu. Może po drodze jeszcze nas spotka jakaś taka niespodzianka jak przed chwilą. Wcale bym nie pogardził. Dotarliśmy na szałasy, moi drodzy. Tak patrzę po tych moich prawdziwkowych miejscówkach, znaczy w tych, w których znajdowałem w zeszłym roku borowiki szlachetne, bo dopiero w zeszłym roku znalazłem je tu po raz pierwszy. No i pusto póki co. Zobaczymy. Idziemy jeszcze do góry tam pod szałasy zobaczyć na jakieś podgrzybki. Trochę grzybków już jest. Nie jest w sumie najgorzej. Już bywały gorsze wypady w tym roku. Parę ładnych bąbelków i parę trochę takich starszych owocników. No i jutro jest kolejny dzień. Jutro będzie kolejny film. Dzisiaj daliśmy odpocząć części tych miejscówek, tak więc myślę, że jutro będą znacznie lepsze zbiory. Ale jeszcze się nie żegnam, poczekajcie, zobaczymy, co tam się dzieje wyżej. Nie ma śladu po podgrzybkach. Ani po młodych, ani po starych. Trzeba się stąd zawijać chyba, Neska, wiesz? Nic tu po nas. Szałasy stoją jak stały, ale poza tym nic kompletnie się tutaj nie dzieje. Jakiś jeden muchomor czerwieniejący i to wszystko. Chyba dopiero jak znajdę trochę więcej podgrzybków, to spróbuję jeszcze raz poodwiedzać moje miejscówki, bo mam kilka miejsc, no ale jak widać na ten moment jeszcze jest pusto. W każdym bądź razie dzisiejszy spacerek uważamy za udany. Piesek wybiegany, grzybki nazbierane, wcale nie jest źle. Jutro z rana lecimy znowu, Neska, nie? Tak więc, moi drodzy, tak to na dzisiaj wygląda. Tak jak mówię, nie było to żadne grzybobranie, tylko po prostu taka przechadzka. A jutro myślę, że jak zwiedzimy pozostałe miejsca, to grzybków będzie znacznie więcej. Nawet myślę, że wybiorę się z większym koszem niż ten, bo ten to bardzo szybko zapełnimy. Dziękuję wszystkim, którzy zostali do końca. Do zobaczenia wkrótce.
O tak, tak, jaki piękny mamy dzień, to wiem. Po bosych stopach rosa rozlewa się.